PoloniaTube, Marcin Lewandowski, witam Państwa. Rozrzutna senator Pamela Wallin. Szokujący dogmatyzm quebeckiej policji językowej. Pamela Wallin nie żałowała sobie. Nie żałowała też pieniędzy podatników.
Please welcome Miss Pamela Wallin.
Very, very nice to meet you.
Pamela, Jason, Lovely Judy.
<laughs>
Była gwiazda telewizji, a obecnie senator Pamela Wallin zyskała ponownie rozgłos.
You Pamela Wallin. Wonderful.
Tym razem sławę nie przyniosły jej autorskie programy telewizyjne, lecz nieprawdopodobnie kosztowne podróże, jakie fundowała sobie w ramach pełnienia obowiązków
So what are you gonna do to me? Uh, I think, first of all, going to decide how and where you will be positioned.
Should we leave that to the experts?
służbowych.
There is two billion dollars worth of trade across that border every single day.
Pamela Wallin w ciągu dwóch ubiegłych lat pobrała tytułem zwrotu kosztów podróży między swoim domem w Saskatchewan a Ottawą aż dwadzieścia dziewięć tysięcy czterysta dwadzieścia trzy dolary.
More two-way trade across the Ambassador Bridge between Windsor and Detroit than the U S does.
Portraits.
Poza tym odbyła w tym czasie zagraniczne podróże za
Welcome back to Pamela Wallin.
Thank you.
sumę ponad trzysta dwadzieścia jeden
This is very nerve-wracking.
It is.
tysięcy dolarów, czym pobiła rekord wszechczasów wśród kanadyjskich parlamentarzystów.
Yes, it is. You know, you, you're on stage. I've been on television. Those images are...
Senator Wallin had the highest unexplained other travel expenses of any senator, but the Senate tried to keep this investigation secret. I mean, where's the accountability to the taxpayer? So, will this government stop defending their cronies in the Senate and start standing up for the taxpayer and ensure that these investigations are fully made public?
Okazało się też, że pełniąc funkcję konsula w Nowym Jorku, wynajmowała drogie mieszkanie w tym mieście, podczas gdy o kilka ulic dalej posiadała własny apartament przy pięćdziesiąt pięć Park Avenue, który najprawdopodobniej
I don't know what to say. I just don't know what to say. It's so odd to see yourself reflected back.
Must.
wynajmowała. Po doniesieniach prasowych Wallin przyznała, że posiada mieszkanie w Nowym Jorku, ale uznała, że było ono zbyt
I look like my mother. Is that right? Yes, I didn't, I didn't, isn't that funny?
Do you normally think you look like
skromne dla pełnionej przez nią funkcji.
No, I don't.
Isn't that something?
Za wszystkie wydatki pani senator zapłacili kanadyjscy podatnicy oczywiście.
Yeah, it's great. Okay. It's amazing.
Szeroki gest byłej telewizyjnej gwiazdy przyniósł jej ponowny rozgłos, ale sławy nie przysporzył.
Number two.
Lekarze przygotowują się do przeprowadzenia pierwszej na świecie transplantacji bionicznej dłoni, pozwalającej pacjentowi na czucie dotykanych przedmiotów.
Tego typu gimnastyki wykonywać.
Ta pionierska operacja może otworzyć drogę do nowej generacji protez z sensorami czuciowymi.
Natomiast no, no, na chwilę obecną bez problemu mogę się praktycznie jak normalną ręką posłużyć.
W Polsce dwudziestodwuletni Marcin Kaczmarzyk z Rzeszowa ma już bioniczną, ale protezę dłoni.
Ta dłoń wykorzystuje y, przepływające od mózgu do mięśni y, impulsy elektryczne, które to są wychwytywane przez elektrody i w postaci informacji o zamknięciu lub otwarciu przekazywane dalej do ręki. No i ręka tej informacji odpowiednio interpretuje, potrafi się dzięki temu zamykać i otwierać.
Dzięki niej bez problemu chwyta i podnosi nawet ciężkie przedmioty, prawie tak samo jak przed wypadkiem.
Quebecki policjant językowy uznał, że słowo pasta w menu włoskiej restauracji w Montrealu jest za mało francuskie. Nakazał je zmienić, grożąc właścicielowi wysokim mandatem, który może sięgać nawet siedmiu tysięcy dolarów.
Właściciel restauracji Buonanotte w Montrealu, Luciano Lecas, zaprotestował, gdy quebecka policja językowa zakwestionowała nazwy włoskich potraw, jakie serwuje jego restauracja, i poleciła je zmienić na francuskie. Sprawa stała się głośna i ponownie wywołała dyskusję na temat frankofońskiego separatyzmu, ustawy językowej gwarantującej dominację francuskiego na terenie zamieszkałej przez frankofonów prowincji. Zarzuty stawiane przez quebeckiego policjanta włoskiemu restauratorowi spotkały się z tak powszechną krytyką w internecie, że zabrała głos Diane de Courcy, minister odpowiedzialna za ustawę językową. Wydała oświadczenie, w którym napisała, że urzędnicy egzekwujący obecność języka francuskiego na terenie Quebecu muszą wykazać umiar i zdrowy rozsądek. Zapowiedziała też, że policjanci językowi zostaną odpowiednio poinstruowani i przeszkoleni.
To nie była katastrofa, to był zamach, mówi o Smoleńsku Wojciech Cejrowski, człowiek, który nigdy nie szedł na kompromisy. Siłą Cejrowskiego jest jasny i prosty przekaz.
Mowa moja jest prosta, tak, tak, nie, nie.
Z epitetu ciemnogród zrobił atut i przekuł go na komercyjny sukces.
Niech się pan przyzna, też postawiłem wymogi pewne. Nagrywa pan sobie tak. Niby za darmo, a wieczorem ma pan zmówić w mojej intencji Ojcze Nasz albo Zdrowaśkę. Jestem katolem, proszę pana, do szpiku kości.
Do czasu Cejrowskiego, a także później żaden z dziennikarzy nie rozmawiał w ten sposób z politykami.
Panie redaktorze, to pan głównie podróżuje. To komu tu obcinać?
Tak, ale ja za swoje. Ja za swoje.
Ja też za swoje.
Nie, wy za wydojone z narodu.
Ktoś panu płaci.
Nie ma żadnego urzędnika ani parlamentarzysty, który żyje za swoje. Za nasze żyjecie z podatków. A słowo minister, że zacytuję biskupa Pelplińskiego, z łaciny się wywodzi i oznacza sługa.
Cejrowski dowiódł, że można lansować w mediach głównego nurtu takie wartości jak ochrona życia, konserwatyzm, odpowiedzialność.
Czy w agencjach towarzyskich pracują kobiety wyzwolone, czy nazywamy je jakoś inaczej?
Wie pan co, wydaje mi się, że to są kobiety, które po prostu lubią seks.
A jak pani nazwie kobietę, która ma sama na to ochotę i robi to za darmo, ale z wieloma różnymi partnerami często?
Myślę, że nazwę tą kobietę kobietą, która
Wyzwoloną?
no na pewno wyzwoloną.
To w takim...
Dziś jest najlepiej zarabiającym pisarzem w Polsce, jedynym gościem programów telewizyjnych, który za wywiady pobiera wynagrodzenia. Jego wypowiedzi natychmiast są cytowane przez media, nawet salonowe, i to nawet wtedy, gdy bez pardonów ów salon atakuje.
Mężczyzna, który skłamał, Donald Tusk, obiecując trzykrotnie, pierwszy punkt ich programu, że poobniża podatki.
Staje przed narodem, mówi, kłamałem.
Programy podróżnicze Cejrowskiego oglądają nawet ci, którzy jego poglądów politycznych nie akceptują, podobnie jak wielu z tych, którzy zaczytują się jego podróżniczymi książkami.
Unia nas ciągnie, proszę pana, w dół cywilizacyjnie, bo nam odbiera kadry, a tutaj zostaje dziadostwo.
Jego sposób przekucia ataku salonu na pieniądze jest pouczający i inspirujący.
Saint Michael's Choir School z Toronto będzie pierwszym, który zaśpiewa nowo wybranemu papieżowi podczas mszy celebrowanej siódmego kwietnia w Bazylice Watykańskiej przez arcybiskupa Toronto Thomasa Collinsa. Wszystko wskazuje na to, że chór będzie też jednym z uczestników pierwszej audiencji papieskiej dziesiątego kwietnia. Szkolny chór z Toronto nie pierwszy raz będzie śpiewał dla sławnych ludzi. W przeszłości chór koncertował przed Janem Pawłem drugim, królową Elżbietą i byłym premierem Kanady Jeanem Chrétien. Chór ma długą tradycję. Został założony w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku. Zapraszamy na koncert najbardziej znanej polskiej wokalistki w Kanadzie, Anny Cyzoń, która śpiewa dziś wieczorem znanym wszystkim miłośnikom dobrej muzyki Horseshoe Tavern przy trzysta siedemdziesiąt Queen Street West w Toronto. Wstęp tylko dziesięć dolarów. Uwaga, dozwolony od lat dziewiętnastu. Tymczasem popatrzmy na teledysk Anny Cyzoń, no i posłuchajmy chociaż kilku taktów jej piosenki.
Dzisiaj w Toronto i okolicach minus cztery stopnie. Rano słońce wyjrzy za chmur, po południu minus jeden i będzie padał śnieg. Pod wieczór ociepli się o jeden stopień przy intensywnych opadach śniegu. A w weekend śnieg i temperatura dodatnia dwa stopnie. Dzisiaj najlepsze życzenia kierujemy do Małgorzaty, Wiktora i Piotra. Pomyślności. Marcin Lewandowski, do zobaczenia.